Putin.
Putin. Putin.
Putin.
Putin.
Is Russia mobilizing again?
Now they are changing the law.
Russia might be launching a new wave of mobilization.
I think he's showing some vulnerability.
Władimir Putin znów zaskoczył świat. 4 listopada podpisał dwa akty prawne, które choć w rosyjskiej biurokracji wyglądają jak zwykłe zmiany w administracji wojskowej, w rzeczywistości są czymś o wiele większym. To ruch, który w Moskwie określa się jako techniczny, ale jego konsekwencje mogą rozlać się daleko poza granice Federacji Rosyjskiej. Zmiana zasad mobilizacji, która pozwala prowadzić pobór przez cały rok, i nowe przepisy dotyczące rezerwistów, którzy mają zabezpieczyć strategiczne obiekty, pokazują jedno. Kreml nie planuje końca wojny. On przygotowuje się do długiego, wyniszczającego maratonu. Do wojny, która nie trwa miesiące, ale lata, a może i nawet dekady. Instytut Studiów nad Wojną ISW mówi wprost. Rosja przekształca się w państwo wojenne. Władza buduje system, który będzie w stanie prowadzić konflikt o niskiej, ale nieustannej intensywności, tak by Zachód zmęczył się szybciej niż Moskwa. To, co jeszcze rok temu wydawało się chaotycznym zarządzaniem armią, dziś zaczyna przypominać plan. Brutalny, kosztowny, ale konsekwentny. Nowe przepisy mają dać rosyjskim dowódcom elastyczność, możliwość uzupełniania strat bez czekania na kolejne fale poboru, wprowadzania rezerwistów na front pod pretekstem ochrony infrastruktury i przygotowywania społeczeństwa na długotrwały konflikt. Jednocześnie w kraju są już przetasowania polityczne, dymisje oraz tajemnicze zgony. Planów jest znacznie więcej. Wszystkie te elementy, takie jak nowe przepisy mobilizacyjne, czystki w elitach i ofensywa surowcowa, tworzą spójną układankę. Putin nie myśli w kategoriach jednego konfliktu. On planuje całą dekadę.
Rosja w ciągu 3 miesięcy produkuje więcej amunicji niż wszyscy członkowie NATO, włącznie ze Stanami Zjednoczonymi i wszystkimi państwami europejskimi w ciągu roku.
Now, in 3 months, produces more ammunition than all NATO members, including United States and all Europeans, in 1 year. So, 4 times more.
To daje jej czterokrotną przewagę pod względem ogólnych zapasów do 2030 roku i stawia pod znakiem zapytania skuteczność artykułu 5.
Putin will be ready in 2030 to test Article 5.
Nie będziemy jednak gotowi, jeśli nie wzmocnimy natychmiast wsparcia dla Europy.
But we will not be ready if we shall not gear up immediately.
Rok 2030, o którym wspominał publicznie jako o symbolicznej granicy, ma być momentem, w którym Rosja stanie się na nowo w pełni zmilitaryzowanym organizmem zdolnym do rywalizacji z NATO, nie tylko militarnie, ale też gospodarczo i technologicznie. Dziś sprawdzimy dla Was, na co szykuje się Rosja. Zapraszam na materiał.
Patrząc na obecne działania Rosji, można dostrzec trzy równoległe procesy. Po pierwsze, Moskwa buduje model długofalowej mobilizacji i jest to sygnał, że konflikt wpisano w strategię państwa na dekady. Po drugie, gospodarka Rosji przesuwa się w stronę militaryzacji i zwiększania kontroli nad surowcami strategicznymi, zwłaszcza metalami ziem rzadkich. Po trzecie, rosnące napięcie w układzie USA-Chiny-Rosja coraz mocniej wpływa na rynki finansowe, przepływ kapitału i życie setek milionów ludzi. Taka struktura wydarzeń prowadzi do wniosku, że bez zrozumienia geopolityki trudno jest zrozumieć otaczający nas świat, a jeszcze trudniej jest inwestować. Dlatego cieszę się, że istnieje takie wydarzenie jak XTB Investing Masterclass. To bezpłatna konferencja online, na której nie znajdziecie obietnic zysków ani prostych recept. Znajdziecie tam natomiast analizy dotyczące tego, jak oceniać spółki w warunkach niestabilności, jakie branże wskazują na odporność w okresach kryzysowych i dlaczego nawet niewielkie inwestycje mogą mieć sens, pod warunkiem świadomego podejścia do ryzyka. Dlatego zachęcam Was do zarejestrowania się na stronie wydarzenia i odebrania bezpłatnego pakietu nagrań, które pozwolą Wam lepiej zrozumieć zarówno działanie rynków finansowych, jak i otaczającego nas świata. A teraz czas na materiał. W Rosji dzieje się coś, czego Zachód nie obserwował od dekad. Fala czystek, aresztowań i tajemniczych zgonów. Po dymisji Siergieja Szojgu rozpoczęła się systemowa operacja usuwania ludzi, którzy stali się symbolem korupcji, chaosu i porażek armii. Generałowie, oligarchowie, deputowani. Jedni trafiają do kolonii karnych, inni znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. Oficjalnie to walka z korupcją. W praktyce brutalna rekonfiguracja władzy. Putin odbudowuje aparat państwowy według nowego modelu. Mniej lojalności osobistej, więcej kontroli i strachu. FSB i Komitet Śledczy przejmują kompetencje dawnych resortów, a każdy, kto zawaha się wobec decyzji Kremla, może skończyć jak Timur Iwanow czy Jurij Kuzniecow. Dawni ludzie Szojgu, dziś więźniowie w pokazowych procesach.
Nie sądzę, żeby Putin próbował ukrywać swoje działania.
Putin is trying to hide his hand. I think quite the opposite.
Wręcz przeciwnie.
I think they're going after their critics, both to eliminate the critics, but also to send a stark and chilling message.
Otwarcie uderza w swoich krytyków, zarówno po to, by ich wyeliminować, jak i by wysłać wyraźny, mrożący krew w żyłach sygnał. Nie ukrywa swojego sposobu działania.
He's not hiding his MO. He's not hiding his MO. He is going after them because he wants not just those individuals, but anyone who would think about doing the same thing to think twice and to be worried about what will happen to me if I go down that same
Celowo idzie po nich, ponieważ chce, by nie tylko te osoby, ale także każdy, kto pomyślałby o zrobieniu tego samego, zastanowił się dwa razy i bał się konsekwencji, jakie mogą go spotkać, jeśli pójdzie tą samą drogą.
Ten nowy porządek ma jeszcze jeden wymiar – gospodarczy.
Rosja uderzona sankcjami i spadkiem przychodów z ropy próbuje znaleźć nowy fundament dla swojej potęgi. Putin polecił urzędnikom do 1 grudnia przygotować strategię zwiększania wydobycia metali ziem rzadkich, czyli surowców, bez których nie istnieje nowoczesna technologia, baterie, silniki elektryczne, mikrochipy, rakiety. Rosja ma piąte co do wielkości złoża na świecie, ale odpowiada jedynie za niecały procent globalnej produkcji. Kreml chce to zmienić, bo rozumie, że kto kontroluje dostęp do metali ziem rzadkich, ten kontroluje przyszłość. Jeśli Zachód ograniczy dostęp Rosji do technologii, Moskwa może ograniczyć Zachodowi dostęp do surowców. W ciągu ostatnich tygodni świat przyglądał się głównie frontowi ukraińskiemu, ale za kulisami dzieje się coś znacznie bardziej strategicznego. Władimir Putin podpisał dokumenty, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak wewnętrzna reforma administracyjna, ale w praktyce są fundamentem czegoś większego – transformacji Rosji w organizm przygotowany do konfliktu nie na miesiące, lecz na lata. Wyłącznie cyklicznego, sezonowego poboru i wprowadzenie poboru przez cały rok. Zobowiązanie rezerwistów do udziału w działaniach związanych z ochroną infrastruktury krytycznej oraz równoległa restrukturyzacja elit wojskowych i gospodarczych. To wszystko razem składa się na spójny obraz państwa, które nie tylko planuje przetrwać, ale co istotniejsze, ma zamiar przekształcić się w siłę zdolną odgrywać własne warunki gry na arenie międzynarodowej.
Możecie pamiętać, że w 2022 roku rozważano kolejną dużą mobilizację w Rosji i dziesiątki tysięcy rosyjskich mężczyzn uciekło z kraju.
Consideration of another big mobilization in Russia, and tens of thousands of Russian men fled the country.
Dlatego Putin był bardzo, bardzo ostrożny, jeśli chodzi o kolejną mobilizację.
And so Putin was very, very hesitant to try another mobilization.
Teraz jednak zmieniają prawo.
But now they are changing the law, apparently, that limits the use of 2 million reservists.
Najwyraźniej ogranicza ono użycie 2 milionów rezerwistów, a zmiana trafiła do rosyjskiego parlamentu, który pełni funkcję wyłącznie formalnej pieczątki.
And they've got that through to the Russian parliament, which is a rubber stamp.
Wygląda więc na to, że Putin rozważa przeprowadzenie ukrytej mobilizacji, przedstawiając ją jedynie jako prostą zmianę w prawie dotyczącym rezerwy.
So it looks to me like Putin is considering doing a hidden mobilization, calling it a simple change in the reserve law.
Warto zauważyć, że w analizach Institute of Study of War, czyli ISW oraz innych ośrodków strategicznych padają bardzo jednoznaczne słowa. Rosja dostosowywuje się do wojny przedłużonej, wojny wyniszczającej, która stawia na odporność, zmęczenie przeciwnika i stopniowe zwiększanie presji, zamiast na błyskawiczne wygrane. Nowy model Putina opiera się na prostym założeniu. Kontrola musi być absolutna. Od dymisji Szojgu trwa reorganizacja struktur siłowych. Władza przesuwa środek ciężkości z armii na służby specjalne. To FSB i Komitet Śledczy decydują dziś o nominacjach, kontraktach i nadzorze nad przemysłem obronnym. Putin dobrze pamięta bunt Prigożyna z 2023 roku i wie, że największym zagrożeniem dla niego nie są sankcje, lecz wewnętrzna nielojalność. Dlatego buduje system, w którym dowódcy wojskowi nie mają już własnej autonomii.
Każdy jest nadzorowany, każdy kontrolowany. W tym samym czasie Kreml inwestuje w coś, co jeszcze kilka lat temu wydawało się marginesem. Surowce strategiczne. Metale ziem rzadkich stały się nową obsesją Putina. Nie dlatego, że Rosja nagle odkryła ich znaczenie, lecz dlatego, że świat zaczyna zdawać sobie sprawę, jak bardzo od nich zależy. Turbiny wiatrowe, baterie litowe, smartfony, rakiety, silniki do F-35. Wszystko to wymaga pierwiastków, które w dużej mierze kontrolują dziś Chiny.
Gdy spojrzymy na to, skąd pochodzą surowce ziem rzadkich, okaże się, że ich zdecydowana większość wydobywana jest w Chinach, aż 69% całkowitej światowej produkcji pochodzi właśnie stamtąd. I choć ten udział wynosi 69%, to jeśli weźmiemy pod uwagę etap przetwarzania, czyli obróbkę i produkcję końcowych materiałów, sytuacja wygląda jeszcze wyraźniej. Aż 91% światowych dostaw ziem rzadkich jest przetwarzanych w Chinach.
Według danych amerykańskiego USGS Rosja posiada około 3,8 miliona ton takich złóż, co daje jej piąte miejsce na świecie. Problem w tym, że jej udział w globalnym wydobyciu to mniej niż 1%. Putin chce, by do 2030 roku udział ten wzrósł do 10 lub 12%. To ambitny plan, ale nie bez przyczyny. Moskwa doskonale wie, że metale ziem rzadkich są kartą przetargową w globalnej rywalizacji. Jeśli Chiny wstrzymują ich eksport do USA, a Stany wprowadzają kolejne sankcje technologiczne wobec Pekinu, Rosja może wcisnąć się w tę lukę. Nie po to, by stać się nowym liderem rynku, lecz by zyskać nowy rodzaj wpływu. Kreml liczy, że surowce staną się dla niego tym, czym gaz i ropa były w latach 2000, narzędziem szantażu i budowania pozycji. Jednak rosyjska gospodarka nie jest już tą samą machiną co 15 lat temu. Według raportu Le Monde Economy inflacja w Rosji w październiku 2025 roku osiągnęła 9,4%, a realne płace spadły o 6%.
I have no additional earnings.
Nie mam żadnych dodatkowych dochodów.
Everything is going up. Gasoline prices are going up.
Wszystko drożeje. Ceny paliwa rosną, podobnie jak żywność i czynsze, ale pensje stoją w miejscu.
So the food prices and rents, but wages are not. Если только все начнут.
Jeśli wszyscy nie zaczniemy apelować do naszych ustawodawców, zadawać pytań organom regulacyjnym, to nic się nie zmieni.
Unless everyone starts petitioning our lawmakers, asking our regulatory bodies questions, then maybe something will change.
Jeśli będziemy milczeć, podwyżki podatków i cen będą trwały dalej.
If we keep quiet, tax and price increases will continue.
You understand why this is happening, right?
Rozumiesz, dlaczego to się dzieje, prawda?
I think many people understand it.
Myślę, że wiele osób to rozumie. W budżecie brakuje pieniędzy z powodu dobrze znanych wydarzeń.
The budget is short of funds because of well-known events.
Rosja staje się uzależniona od Pekinu w stopniu, który niepokoi nawet część rosyjskich elit gospodarczych. W zamian za dostawy technologii i komponentów Chiny oczekują surowców, kontraktów i dostępu do infrastruktury, w tym strategicznych portów na Dalekim Wschodzie.
Jednocześnie, jak podaje The Moscow Times, w rosyjskich regionach graniczących z Ukrainą rozpoczęto masową rozbudowę fortyfikacji, zapasów paliwowych i zaplecza medycznego. W obwodzie kurskim i biełgorodzkim powstają nowe szpitale polowe, a w obwodzie rostowskim uruchomiono program przyspieszonego szkolenia logistyków wojskowych. Wszystko to wskazuje, że Rosja nie liczy na szybkie zakończenie wojny, lecz buduje zdolność do prowadzenia konfliktu na wyniszczenie. Wojny, w której nie zwycięża ten, kto ma więcej czołgów, lecz ten, kto dłużej wytrzyma gospodarczo i psychologicznie. Eksperci zachodni zwracają uwagę, że nowy system poboru, czyli ten całoroczny, zintegrowany z bazami cyfrowymi, pozwoli Rosji zwiększyć liczbę żołnierzy o 15 do 20% w ciągu pierwszego roku obowiązywania. W praktyce może to oznaczać dodatkowe od 300 do 400 tysięcy ludzi gotowych do służby. Co więcej, ustawa o rezerwach wojskowych umożliwia Kremlowi kierowanie ich także do ochrony infrastruktury cywilnej, co w razie potrzeby pozwoli błyskawicznie przekształcić tę formację w struktury paramilitarne. To model znany z Iranu czy Korei Północnej. Państw, które formalnie nie prowadzą wojny, ale żyją w jej logice. Na tym tle warto spojrzeć na cel 2030 roku, o którym Putin mówi coraz częściej. To nieprzypadkowa data. Właśnie wtedy, według analiz Rand Corporation i ISW, rosyjska armia ma zakończyć proces modernizacji, który rozpoczął się jeszcze przed inwazją na Ukrainę. Obejmuje on pełną cyfryzację dowodzenia, rozwój broni hipersonicznej, odbudowę flotyli północnej i arktycznej oraz rozbudowę baz wojskowych w obwodzie kaliningradzkim. Co ciekawe, to właśnie w tym regionie w ostatnich miesiącach pojawiają się pierwsze jednostki wyposażone w drony kamikadze produkcji irańskiej w ramach współpracy technologicznej Moskwy z Teheranem. Wszystko to składa się na obraz państwa, które nie tylko uczy się na błędach, ale też szykuje się do nowej fazy wojny. Rosja nie jest już w defensywie. Putin nie musi już walczyć o przetrwanie swojego reżimu. On go właśnie konsoliduje. W kraju, w którym znikają niezależne media, społeczeństwo jest karmione mitologią oblężonej twierdzy, a każda porażka ogłasza się zwycięstwem, wojna stała się sposobem rządzenia. I to właśnie czyni ją tak groźną. W kolejnych latach możemy spodziewać się jeszcze większej militaryzacji gospodarki, zwiększania wydatków obronnych, które już dziś przekraczają 7% PKB, czyli najwięcej od 1989 roku, i dalszego zacieśniania współpracy z państwami autorytarnymi. Ale to nie oznacza, że Rosja jest potężniejsza. Wręcz przeciwnie. Oznacza, że zrozumiała, iż nie wygra z Zachodem na jego zasadach, więc stworzy własne zasady, własną wersję kapitalizmu wojennego, własny system lojalności i własną wizję świata, w którym chaos i przemoc są walutą polityczną. Właśnie na to dziś szykuje się Rosja. Nie tylko na front ukraiński, ale na długą grę, której stawką jest już nie tylko terytorium, lecz przetrwanie modelu władzy, które Putin budował przez dwie dekady.
Pytanie tylko, czy ten model szybciej się wypali, niż realnie będzie miał szansę być sprawdzony. Osobiście poświęciłem temu uwagę w mojej książce, więc serdecznie Wam polecam jej zakup dla siebie lub dla bliskich na święta. Link macie w opisie i na ekranie. Z mojej strony na dziś to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.